Witam Was serdecznie, Max Payne P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden, w tym odcinku Francja. No, we Francji mogę powiedzieć, że nigdy nie byłem, chociaż na wakacjach byłem i w Hiszpanii, i we Włoszech, w Niemczech, Czechy, ale we Francji jeszcze nigdy nie byłem. Może kiedyś się pojedzie na taką wieżę Eiffla, tak sobie pomyślę. Trzeba będzie zobaczyć, ile taka wycieczka kosztuje do Francji. Ciekawie by tutaj było. No, co do gry, no to mogę powiedzieć tak, że zmieniłem e, tak kolorystykę mojego projektu, to znaczy mojej tutaj zespołu. To jest właśnie to fajne, że w takich zespołach fikcyjnych możemy tutaj w każdej chwili sobie kolorystykę naszego zespołu zmienić. Może to być nawet kolor czarno-czerwony, żółty, niebieski. Kto chce, to po prostu będzie mógł sobie tutaj według siebie po prostu to zmienić. Ja w tym odcinku zrobiłem takie barwy biało-czerwone, takie bardziej przypominające naszą Polskę. Też tutaj kombinezon zmieniłem i projekt kasku. Tak, ten projekt kasku sobie tak na szybko zrobiłem. To już jest mój piąty projekt. No, trzeba było jeszcze by go dopracować, jeśli chodzi o tutaj ten projekt. Tak, ja go tutaj wybrałem. No, pora tutaj już jechać, jechać. Tym razem przejdziemy tutaj bezpośrednio do wyścigu. W pierwszym treningu były warunki suche, no ale to nie jest sztuką, jest, to znaczy jeździć w warunkach suchych i wygrywać. Też trzeba tutaj jeździć dobrze w warunkach deszczowych. Niestety w deszczowych warunkach tej części gry no jest ciężej, jest ciężej. Tutaj naprawdę bym musiał potrzebować więcej czasu na ustawienia do warunków deszczowych. Naprawdę mozolnie ciężko mi tutaj szło. No, szesnasta pozycja w treningu numer dwa. W kwalifikacjach, no mogę powiedzieć, kompletna klapa, jedenasta pozycja. Wręcz się męczyłem. Nawet próbowałem się złapać Pedro Acosty, żeby z nim troszkę pojeździć, tak jak to zrobił Marc Marquez podczas Portimao i holował się za Mirem. Też tak tutaj próbowałem, ale za bardzo mi tutaj Pedro uciekł.
Hello, all you race fans.
Za bardzo.
We're joining you from the Le Mans circuit for live coverage of the Moto three race at the Grand Prix of France.
Tutaj będzie ciężki wyścig, naprawdę ciężki.
After the rain a few hours ago, the skies have finally cleared up, but there hasn't been enough time between the rainfall and the start of the race to let the Dry out.
Jest bardzo niska temperatura asfaltu, szesnaście stopni. Nie można ryzykować i W pełnym złożeniu skręcać, naprawdę, tu jest ciężej.
This means the race has been declared wet, leaving the choice of most suitable tyres to each individual rider.
Michelin, Dunlop.
We're now out on the starting grid where everything seems ready.
Kontynuujemy.
It's always difficult to predict the results of a Moto three race, but the riders we're looking at right now definitely seem to be some of the favourites.
Wczytam sobie i może pokażę, że tutaj jeszcze bym musiał naprawdę popracować nad tym. Tutaj kompletna klapa. Myślę, że jedynka tutaj będzie, żeby tutaj bardziej stabilność e, utrzymać. E, tutaj sobie, mm, jeśli chodzi o złącze wahacza, chyba tutaj będzie dobra pozycja cztery, ale twardość e, szczególnie sprężyn i e, kompresja pojedynczego amortyzatora tutaj jednak na jedynkę i tutaj zostawiam te opcje, które tutaj są. Troszkę sobie to zmodeluję, bo nie jestem pewien co do mojej geometrii, tutaj bez zmian. Tutaj ósemki, siedem, sześć, pięć, cztery na sześć i cztery. Elektronika. Tutaj się sugerowałem jednym, jak rekomendowane opcje, czyli lewy kontrol. Tutaj mi w ogóle nie pasowało. Ja wolę jeździć jednak tutaj z e, hamowaniem silnika w pozycji pięć. Naprawdę, chociaż tego nie wykorzystuję, ale wolałem tutaj e, jeździć z takiej tutaj pozycji. No, powiem, z jedenastej pozycji będę tutaj startował. Jeszcze tak nie startowałem w połowie stawki, więc będzie bardzo trudno, jeżeli chodzi o start. Dobra. Już bez przedłużania. Masia, Makpi, Toba, Garcia, Guevara, Al Alcoba, Rodrigo, Binder, Sasaki, Acosta, Migno, Artigas, Fenati, Salak. Kurde, za szybko to leci. Choćby tak o dwie trzy sekundy wolniej to szło, no to bym mógł tutaj wszystko przeczytać. Ale nie szkodzi. Nowe malowanie owiewki. No ciekawe, czy mnie tutaj się poszczęści. No bo jeszcze na warunkach deszczowych jeszcze się tak w pełni nie czuję dobrze. Jeszcze bym musiał troszkę potrenować. Ale tak patrzę na tą powtórkę, te kamery, które tutaj są, no na żadnej kamerze nie wyłapałem jednego. Ani kropli deszczu, ani takie zamglenia, tak jak to było na Grand Prix Portimao. Jedna kamera była taka zamglona, a tutaj no wręcz żadnej tutaj kamery takiej nie ma z tych ujęć.
The French Grand Prix.
Dobra, kontynuujemy, nie ma co.
The riders are spread out on the grid, the light will soon go out, and the Le Mans race will get underway.
Nie jestem pewien, nie jestem pewien co do tego wyścigu. Pulsacyjnie. Dobra. Dobra, dwójka P W R. Tutaj, tutaj. Na spokojnie, na spokojnie, żeby mi tutaj nikt nie wjechał. Ach, tutaj przestrzeliłem, lekko, delikatnie dotknąłem. Myślałem, że już dostanę jakąś karę, ale zrobiłem to naprawdę w takim manewr. Tutaj spokojnie, spokojnie, to są warunki deszczowe. Tutaj nie można przyciskać, za mocno gazu dawać. Nie spodziewałem się, że normalnie na trzecią pozycję tutaj wejdę, ale Masia, Masia jeszcze tutaj. To jest właśnie błąd. To jest mój błąd, że ja tak bardzo szeroko tutaj wchodzę, bo uślizg tego zawodnika Toby już by mnie tutaj mógł zgarnąć. Tutaj, tutaj, spokojnie. Dobrze, dobrze. Tutaj Kaito Tobe chyba wezmę. Tak, tutaj w tym zakręcie go wezmę. Za Masją. Pozycja trzy P W R. Tutaj będę musiał tak troszkę taktycznie to zagrywać, bo naprawdę będzie bardzo ciężko. Dwójka. Dohamowanie, wystawienie nogi. Teraz prawo, lewo, delikatnie. Tutaj te zakręty, nie można tutaj rwać tego tempa. Spokojnie. Tutaj widzę, że Masia też taką nogę tutaj postawia. Oni tak bardzo szeroko jadą w te zakręty, nie jadą tak jak ja, tak bardzo blisko tych betoników. Ja tutaj wręcz... Ach, tutaj troszkę za mocno, za mocno i błędy popełniam. Tutaj nie mogę tak wyprzedzać, bo... Dobra, Masia tutaj. Widzę, że Masia tutaj troszkę odpadł. I Magpi, Magpi za Johnem Magpi. Dobra, druga pozycja, druga pozycja, spokojnie. Ach, Masia tutaj mi się pokazuje, ale nie będzie mógł wyprzedzić. Nie będzie mógł wyprzedzić, bo nie ma kąta. A ja tutaj, dobrze, za Johnem Magpi trzeba tutaj się przytrzymać. Jeszcze tutaj mam z cztery okrążenia. Ach, troszkę za szeroko, troszkę za szeroko, ale tutaj ładnie blisko betonik, betoników. Pulsacyjnie. Ja tutaj się nie czuję zbyt dobrze na tym torze. W takich warunkach. Normalnie serce wali mi jak młot. jeden pięćdziesiąt trzy na okrążeniu pierwszym. Magpi tutaj.
Ach, tutaj za szeroko. Uwaga. Dobra, pozycja trzy P W R. Muszę zobaczyć, co się dzieje z tyłu. No, jest, jest tutaj. Troszkę, od, troszkę mi odskoczył. Dwójka. Ach, tutaj przestrzeliłem. Już karę dostałem. Już tutaj karę dostałem. Tutaj. Za Johnem. Ach, za mocno, za mocno. Przestrzelę to. Ach, tutaj przestrzeliłem. Na szczęście kary nie dostałem. Ale szczęście tutaj. Bo naprawdę takie przejazd dłuższego okrążenia nie byłby tutaj za bardzo dobry. jeden pięćdziesiąt na okrążeniu. Spokojnie, spokojnie, tutaj. Każdy tutaj widzę, że tak bardzo ostrożnie jedzie. Wolniejsze tempo niż na kwalifikacjach. Wręcz pulsacyjnie jadę, naprawdę. Dodawając gazu tutaj, skręcając, wręcz pulsacyjnie. No, jest, jest ładnie. Troszkę podkręcił tempo, bo widzę, że już jest dwieście tysięcznych. Dwójka. No spokojnie teraz. Nie wiem, co się tam z tyłu dzieje, nawet nie chcę się oglądać. Teraz przejeżdżamy koło tego diabelskiego młyna, który jest po lewej stronie, a już go nie widać. Ach, już druga, druga kara. No, nie mogę tak, nie mogę. Jeszcze dwa okrążenia. Chyba widzę, że mam troszkę zapasu. Mam troszkę zapasu co do tego. W pozycji trzy P W R mógłbym podkręcić tempo, ale boję się na tych zakrętach naprawdę, żebym nie glebnął, bo już podczas robienia tych treningów już po prostu czułem, że ten motor nie jest stabilny.
Za Johnem McPhee już tutaj jadę. Ale McPhee tutaj podkręcił, czterdzieści dziewięć zrobił. Spokojnie, tutaj muszę naprawdę tak delikatnie. O! Już był uślizg, już był uślizg. Opony na, zazwyczaj są naprawdę, nie przegrzewają się. Dobrze, noga, noga. Dobrze, wjechałem tutaj. Jestem coraz bliżej Johna McPhee. Ach, czy teraz będzie manewr? Czy jeszcze poczekam? Jeszcze tutaj poczekam, ale nie, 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 już tutaj muszę. Muszę go zaatakować. Ach, troszkę się uderzyliśmy owiewkami. Dobra, teraz ryzykujemy. Jedna tysięczna lepiej. Pięknie. Spokojnie. W tych zakrętach, żeby nie było. Dobrze. Zyskałem dwieście tysięcznych w tym zakręcie. Ach, teraz tak, kurde, całkowicie e, no nie, nie miałem trzymania tej opony. Takżem przerzucił mocno ten motocykl, że naprawdę. Dobrze, jest Binder już od razu. McPhee, Binder, Masia. Co się dzieje z tym? Z Costą, nie wiem. A Costy już tutaj w ogóle nie widać. O, muszę uważać. czterdzieści dziewięć. Tempo. I dohamowanie. Ale kurde. Muszę uważać. Muszę uważać, bo już jest trzeci, trzecie wyjście poza tor. Już te opony nie trzymają. To jest też sprawa. No, ostatnie okrążenie. Nie czuję się pewnie. Tutaj tylko jest pół sekundy przewagi. Tylko jest pół sekundy przewagi.
Ciężkie jest to ten, na, na warunkach deszczowych naprawdę e, ciężko się jedzie. To nie jest łatwe, naprawdę. To jest sztuka jeździć. Ale jest ładnie, jest ładnie. Podkręcam tempo. Ach, troszkę za szeroko, nie mogę tutaj za bardzo gazu dodawać, bo glebnę. Jest dobrze, jest dobrze. Spokojnie, nogę wystawiam, żeby mnie tutaj nikt nie zgarnął. Dobrze, blisko betoniku. Zobacz, jak to wygląda. Są blisko, są blisko. To nie jest takie, to nie jest taka pewność, bo tutaj się nie czuję pewnie. Od razu mówię, że tutaj w tych zakrętach jednak nie mam tej pewności. Staram się jechać jak tylko mogę. No wręcz wolałem się nie odzywać w tym zakręcie, bo było blisko. Ach, jest wygrana. Nie sądziłem, że to wygram.
The stars of this thrilling race are finishing their cool-down lap, so let's take advantage of this moment to take a look at the Moto three final results.
Naprawdę, nie sądziłem, bo z jedenastej pozycji startowałem, naprawdę. jeden czterdzieści dziewięć sześć. Jechałem szybciej niż w kwalifikacjach, naprawdę. Ale to jest zasługa tego, że pierwszy trening był suchy, drugi był deszczowy, kwalifikacje też były deszczowe, ale sobie wyszłem z gry, troszkę sobie potrenowałem jednak na tych warunkach deszczowych. Dopiero później wchodzę w grę, nagrywam ten odcinek i bardzo ładnie mi tutaj poszło, bo naprawdę ja bym tych ustawień tutaj na sam koniec nie dawał, to bym miał bardzo ciężko. Przynajmniej ten motocykl jest teraz stabilny, jak jest w pozycji jeden te ustawienia. No ładnie. Kolejne zwycięstwo na pewno cieszy. A, Magpi się tutaj ładnie przebił. Kontynuuję.
Undoubtedly, it was a perfect day for him. In addition to the victory, his position also earns him twenty-five priceless championship points.
Chyba tą kolorystykę tutaj zostawię, tego kombinezonu i koloru owiewki. Na razie to zostawię. Biało-czerwony niech będzie. A faktycznie, można tutaj zauważyć, jak ktoś gra w grę i robi treningi, robi kwalifikacje, ale po kwalifikacjach wyjdzie z gry i wejdzie z powrotem, no to ja tutaj powinien mieć więcej punktów multiplayer, zauważyłem to. Bo jak ja prowadziłem karierę, nagrywałem bezpośrednio od razu kwalifikacje, od razu e, wyścig, to miałem więcej nieco punktów, chyba dziewięć tysięcy coś. To jest tutaj właśnie zauważalne, to właśnie zauważyłem, że jak ktoś gra, gra, wyjdzie sobie w trakcie e, mistrzostw i z powrotem wejdzie, to te punkty reputacyjne dostanie mniejsze, ale no tutaj zauważyłem to, no o tysiąc złotych mniej dostałem, bo musiałem troszkę potrenować. Ale jest. No te testy tak samo tutaj po, poćwiczyłem. A, best, tak, najlepszy chyba czas. Ja tutaj chyba nie miałem najlepszego czasu, nie zauważyłem tego. Nie miałem najlepszego czasu o okrążeniach, ale tutaj mam już sporo punktów. I pięknie. Na razie tutaj zostawię. Teraz sobie zrobimy coś takiego, żebym tutaj kolejny tydzień sobie przewinął. Już jesteśmy w Mugello, Włoch i Katalonia, moja ulubiona trasa, no proszę. Trzeba sobie poczekać na razie, jeszcze tutaj trzy cztery tygodnie będę tutaj miał i silnik, i ramę zrobioną, więc może zobaczymy, co tutaj jeszcze mam do zrobienia. No to o, pięknie, rama. Ale i tak będzie plus. No tutaj mogę zobaczyć sobie. Rama plus dwadzieścia osiem i silnik plus siedem. I już mam B plus plus. Ciekawe, czy będzie mnie stać na tego, żebym tak często nie zmieniał tego. Ja myślę, że sobie jeszcze poczekam, bo to nie ma sensu tak cały czas zmieniać tych mechaników, bo trochę Kredytów braknie, naprawdę. Ja wolę sobie jeszcze poczekać, tak żeby go mieć na wszelki wypadek, taki zaplecze. Tutaj jest C plus, tutaj mam z B, tutaj mam C, tutaj mam B plus. No jeszcze tutaj bardzo dużo brakuje, żebym miał takiego z klasy S. I jeszcze tutaj. Może menadżer będzie jakiś ciekawy. Anja. Kobieta. Szukanie kontraktu mnie w ogóle nie interesuje. Ten już jest lepszy. O, tutaj kwestia finansowa. No tutaj by był akurat dobry. Ale poczekam. Mam jeszcze tutaj w rezerwie jeszcze dwóch, e, więc sobie tutaj poczekam jednak, żeby ich było trochę więcej, a później zrobimy sobie selekcję. Powywalam tych niepotrzebnych, takich troszkę słabszych i wtedy po prostu tutaj już zdecyduję, jaki tutaj będzie menadżer, bo tak jak mówię, nie, nie ma sensu po prostu tego tak cały czas zmieniać co chwilę, jak skarpetki. No, jak wam się podobał ten odcinek, no to łapkujcie, komentujcie i się pytajcie czegokolwiek na temat MotoGP dwadzieścia jeden. Chętnie tutaj odpowiem na pytania dotyczące tej części gry. No to do zobaczenia.